Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. Myślę, że długiej przerwy nie było od poprzedniego odcinka.
Tym razem, tym razem robimy Skybase'a.
Dzisiaj jest y, ze mną Black Cobra i, i gościnnie.
I gość, nasz kolega z klasy.
Także chyba już nie przedłużamy i lecimy do następnej gry. Dobra.
Klasa.
Dobra, gdzie lecimy?
Y, gdzieś na początek, y, tak żeby było dużo rybek, rybki.
Tak, a nie na koniec. Nie na koniec.
Rybki.
Łyki, łyki. Bez jaj, bez jaj.
Tutaj. Łybki.
A.
Bo łyby trzeba, nie? I tutaj widzę, jest jakiś domek, to można go skopać. Tu jest jakaś ta, nie? Tutaj co, jakieś pojedyncze wyspy. Tu może być dużo metalu, no widać, że wiesz. Coś tam.
No, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj możemy zajść. Tutaj jeszcze możemy zajść.
No mówiłem.
A, sorry. Mm, dobra, tutaj, tutaj mogą być, czyli tutaj jest, tutaj są rybki. Tutaj, tutaj farmimy masy. I tam, dobra.
Tak.
Eee, Krzyku.
Dobra, niech Filip, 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 nie, powiedz takie siema.
Okej, dobra.
No.
No co, siema widzowie.
Lecimy y, teraz na tą miejscówkę przy samym busie, żeby łowić ryby. Tutaj jest jakieś ten, później jakieś...
Ja pierdolę.
Tu jest dużo metalu, bo już widać i tam chłopy lecą.
I tu jest to y, cegieł.
Tak.
Tam jest dużo cegły.
Zaczynamy szybko się, zaczynamy szybko się stakować i będziemy powoli e, działać i myśleć nad Sky, e, e, zaczniesz farmić max. I co? No i będziemy, nie będziemy chyba przedłużać i zanudzać was zbieraniem tych maksów i, widzi, i widzimy się już przy budowie Skybase'a, nie?
No tak.
Ale fajny ten kill.
Możecie sobie myśleć, co, czemu nie ma pranków, co się stało. No, będziemy robić Skybase'a. Filip o niczym nie wie, nie wie, że będzie prankowany. Także nie przybędę, nie będę wam przedłużał. Sami zobaczcie, co się będzie działo, jakie będą pranki. Niszczą ścianę, niszczą ścianę, tak, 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 tak.
Na górze?
Lecę, lecę, krzyku, lecę, krzyku.
Wbijajcie, wbijajcie, ja nie mam nic na daleko. Ja sam nic nie zdziałam. Szybko, szybko, szybko. Tu są, tu są, tu są.
Lecę.
Centralnie w domku, rozwalają.
Tutaj jest. Tutaj cała.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Chcesz pistoleciki, Krzysiek?
dziesięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć na mnie.
Jeden kraka, jeden ma kraka tutaj.
Tak, to ja zrobiłem.
Go. Fuck, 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 fuck. Dostaję.
Ja lecę na tego.
Tak.
Dead jeden.
D drugi.
Brawo. Dobijam.
Dead. P M.
Zabijam jednego.
Widzowie.
Brawo, brawo, to już wszyscy, wszyscy.
Widzowie.
Snajpera, mam snajperę. Ma ktoś ammo do pompy, bo ja nie mam nic.
Widzowie.
Ja mam.
Ja mam trochę, ale...
Dasz troszkę?
Widzowie, jak widzicie, szy- widzowie, jak widzicie, szybko, jak widzicie, szybko umiemy znaleźć typów.
Dobra, już mam, już mam, już mam.
Bardzo szybko.
Tu jest dużo metalu strasznie.
Właśnie dlatego trzeba tu zostać i skopywać metal.
Dobra, chce ktoś żabka?
Dobra, jeśli wi- nic się nie będzie działo, to widzimy się już y, na Skybase, nie? Na razie nie buduj. Filip! Masz tu, wypij to.
O tam.
Ja mam snajpę.
O tam. Na stacji jest dwójka, na stacji jest dwójka.
Spróbuję wysadzić tą stację.
No dobra, to spróbuj.
Gdzie jest y, na stacji?
O, o widzisz tam, wi- widzisz tam samochód?
Najgorzej, bo ja nie mam apteczek żadnych.
Fuck, zauważył.
Fuck, nie przebiło dobrze. O, wysadziło. Czekaj, niech on stanie, niech on stanie się ładować. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj na razie, Fiflak. Nie strzelaj.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, Filip, nie strzelaj.
Nie strzelaj, bo oni...
Jadą chyba. Ta, y, jadą. Dobra, ładujemy.
Teraz, teraz już strzelaj.
Eee.
W okna im, w okna, w, w okna im. Dostał trzydzieści.
Y, rozbieg.
Dostał, dostał trzydzieści tu.
Łyda ma! Dostał! Kraka ma.
Tam są, tam są.
Dead.
Aj.
Dostał. Dead jeden stamtąd. Z przodu.
Dead, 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 dead.
Ej, po...
Dead.
Idziemy tam, ja idę tam, ja idę tam, ja idę tam.
O, cholera, chcę spać. Dead.
Mamy wszystko, mamy wszystko.
A, a dwójka po, pojechała chyba.
Bierzcie stąd.
O, to, nie, jeden został, jeden został.
Siorbik, y, wypij ktoś siorba, kto nie, kto ma.
Miki, bo ty nie masz fula.
Miki, ty wypij, ty wypij.
Nie masz fula jako... Auto!
Pamiętajcie o medach, bierzcie medy.
Ej!
E, ładuj!
Dead!
Ja mam fulla medu.
Brawo, ładuj!
Dead nie...
Wchodź, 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 wchodź.
White'a mam!
Ma zero. Totalne zero, siedemdziesiąt white. Nie mogę tu wyskoczyć.
Brawo!
Pięknie.
We... Ej, bo pod tym siedział! Ja muszę wypić siorba, bo mam osiemnaście white.
Y, chrupki.
Widzowie, widzowie.
Bie kto, bierz ktoś, bierz ktoś. One są O P.
Ja biorę.
Czy my, ej, czy my chcemy tam się na tego Skybase'a pierdzielić
Co?
o tym? O tą furą piękną?
Nie, może bez fury, co? A, tą można!
Hmm.
Tą oczywiście, że tak.
A, człowieku.
Ty to masz mózg.
O kurde, przypadkowo użyłem poduszki.
Dobry zone, dobry zone do Skybase'a.
I, i, ona, I ona ma full H P, ona ma full H P.
Skąd oni biją? Strzały były. Z dołu, z dołu, z dołu,
Sta-
No, no.
chodźcie, chodźcie, chodźcie.
to jest z naszej miejscówki.
Chodź, chodź, chodź. Tak, tak, tak.
Dobra, to, to ja nie marnuję paliwa w tej furce.
O, dostałem poduszki.
Głowa!
Wjeżdżaj, wjeżdżaj tam. Jednemu dałem głowę ze snajpy. Patrz! Patrz!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy,
Wjazd roku.
Tak!
Dead.
wjeżdżamy.
Wjazd roku zrobiłem! Wjazd roku, wjazd roku, co się stało?
Nie, nie. Pięknie, ba- pięknie panowie, pięknie panowie.
Z- Jak wy zobaczycie, co...
Dałem mu trzydzieści dziewięć.
Jak wy zobaczycie, co ja zrobiłem na nagraniu, to wy się zesracie. Przecież to było takie...
Ile? O, medy.
Takie piękne.
Darmowe medy. Na Skybase'a.
Dobrze, ile? Ile?
Darmowe medy.
Ile?
Trzy. Mam trzy.
Dobrze, dobrze.
Że mam trzy medy i sześć min.
Bierz medy, bierz medy, bierz medy. Bierz tego, no.
Ja mam fula.
Ja mam full.
Dobrze, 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 dobrze. Mamy, mamy dziewięć medów mamy.
Dobra.
Wjeżdżamy na górę.
Nie, dobra, zonik, zonik, zonik.
O, e, tam, gdzie jest zaznaczone... Czekaj, gdzie... Tam jest ta góra, tak?
Ej, my jesteśmy, ej, my jesteśmy, to, to są, zostały trzy oddziały, panowie.
Dobra, dobra. To git, to czekamy, po pro- bo może to są taci, tacy bardziej troszkę ogarnięci, ale też nie tacy, co bardzo ogarniają, nie?
Jak?
To będzie jeszcze lepszy materiał, Skybase.
A nie jeden, sk- a nie jeden skład i jedna osoba?
O, dostałem kombinezon, bierz jak chcesz. Jeden skład i solo. Pewnie, tak, nie, trzy, trzy, my, e, trzy osoby i dwie osoby.
No albo
No.
dwie, dwie krótki.
My trzy osoby, na mnie, na mnie!
Ej, kruki!
Musimy ich zabić.
Dobra, dawaj.
Co ja robię?
Kurde, nie trafię.
Na mnie jest, dobrze.
On nie umie! On nic nie umie!
Kraka dostał.
Dead.
Nie.
O Boże.
On nic nie umiał, chłopie.
Boże, jesteśmy zajebiści.
Dobra, bierz tego. Co to jest?
Czekaj, bo ja wi- słyszałem strzały.
Prądownica.
Ej, co tu?
No to... Dobra.
Bossa widzę. Za nim.
Oż ty, no.
Odtmu- odpuśćmy im,
Co tutaj?
Ma, jeden typ ma bossa.
odpuśćmy im.
Widzę.
Dostał. White, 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 white.
Łysa! Ej, leci!
Brawo.
dwadzieścia jeden white prądów. To to chyba się nie uda, panowie.
Dobra, zostawmy ich!
Ranking?
Zosta zone idzie, zone idzie, zostawmy ich, oni będą biegli do zona. Filip, chodź, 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 chodź Filip, chodź Filip.
Tylko że w tamtą, stro- w tamtą stronę idzie.
Chodź Filip. No to dobrze, to w tamtą budujmy.
Dobra.
Nie.
My budujemy, my budujemy, my budujemy.
No zajebiście, ja zostałem sam z typem. Lecę. Cholera, bije mnie chłop.
Kolaps. Uciekamy, gdzieś indziej zrobimy, gdzieś indziej zrobimy. Lećcie, lećcie. Zrobimy z tej góry, z tej góry. Ona jest w zonie? Nie.
Zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie.
Dostał White'a.
O nie.
Zabij mnie.
Oni dobrzy są, czy nie?
No, chłop dobrze zasterował w powietrzu. Ma, ma aima.
Dobra.
Widzę.
Dobra, raczej, raczej mnie już nie, nie zlibutuję.
A poduszka?
Y, no rzuciłem ci tam. Ja ci tam rzucałem.
Nie zlibutuję już.
Nie, no nie ma opcji. Wiesz, gdzie my jesteśmy?
No.
Ej, przy tym rzucie chodź do krzaka, Krzysiek. Bo w krzaku jestem.
Po co do krzaka? Gdzie on?
Widzę, po to...
Wiem, widzę.
Cze?
Nie trafiłem.
Łatwo!
Skaczę na niego.
Leci tam, od tyłu idzie.
Drugi, drugi jest. Dwójkę mam na sobie.
Łatwo ma. Dek, zabiłem.
Dead!
Brawo!
O nie, on ma tego!
Ja...
Medalion reloada.
Ja też... Ej, odrodzenia mam medalion.
Zlibutował się gdzieś.
Leci!
Właśnie widzę.
Zginął!
Leci drugi.
Zginął!
Dobra.
Dobiłem.
Pięknie.
Ja nie mam nic do leczenia na e, biało.
Pięknie.
I to nic a nic.
Ja mam dwie apteczki.
Lecę do zona, wiesz? E, znaczy nie na biało, tylko kewa.
Leci. White'a ma.
White'a? Idę tam ze snajpy.
Dead.
Brawo!
Zabity.
Jeszcze jeden. Ostatni.
Widzę.
Gdzie? U ciebie, widzę.
O, na mnie.
Tylko nie zgiń, fiflak.
Mam pół, pół godziny.
O nie, uciekaj!
Dawaj go.
Jak, co to było?
Ja idę do zona.
Co to jest? Co to się stało? Kocham Fortnite'a.
Co?
Zobaczycie!
Ja do zona. Cztery...
Zobaczycie, co się stało.
Ja czterdzieści white'a mam.
Masz te przecież chyba, medy, nie?
Mam.
Ładuj go, ładuj go.
Gdzie, a gdzie on jest?
Tu jest. Chyba. Cer, tu, no.
Ja, ja muszę...
Kev, jest tu Kev? Nie ma Keva.
czterdzieści, dwadzieścia trzy white.
White? White, pięknie.
Ma white'a.
Ja lecę w niego, lecę w niego. Będę psychoto- psychopatą.
O, żałujesz tego chyba krzyku. Tak, tak coś czuję.
Tak. Ja tam sprayuję.
Tylko nie prądownica. O, jednak powrzo...
Proszę. O. Wiedziałem, że tego pożałujesz.
On jest dosyć dobry.
Wyjdź do mnie.
On jest dosyć dobry, jak coś.
Mm.
Raczej ten, tego nie wygramy, ale no. Dawaj, wierzę w niego, nie masz nic do stracenia.
Ale
Do stracenia.
widzowie, widzowie, jest ciekawie.
Niestety jest dobrze, ale nam złego zona dało. Pom, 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 pom.
Oj, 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 oj.
Fiflak, pompa. Ulecz się, ulecz się, ulecz się.
I, i, zrób boksa i się ulecz miejscami.
Nie, za późno.
Ale... Lecz się, le... A, do, o, dobrze, dobrze!
Tak, bo mam... Właśnie... Ale nie, bo on nie...
Zlejzeruję cię, musisz y, movement, movement, movement.
A nie. Ej, ja mam rzeczy, tylko maca nie mam. To jest najgorsze.
No. Y, za drzewo.
Dobrze, ale... Oj chuj.
Na aima z nim musisz. Nie! Nie tu!
Nie zobaczyłem! No Boże!
Dobra.
A pier...
siedemdziesiąt osiem miał.
Dobra, widzowie, Filip potrzebuje okularów, a my już idziemy do następnej rundy.
Witajcie widzowie, jesteśmy już w ostatniej rundzie niestety już w tym odcinku. E, no, spróbujemy Skybase'a zrobić, niestety w poprzedniej rundzie się nam to nie udało. Mam nadzieję, że teraz to no.
Ludzie... Ludzie zaczęli się wybijać za szybko, no.
O, o, no, to wszystko ich wina, tak? To, nie, to, to nieprawda, że po prostu zawlekaliśmy z tym Skybase'em, to, to wina typów za, za szybko się wybili.
Tak. Znaczy... A jakbyśmy zrobili wcześniej Skybase'a, no to byśmy dostali takiego kolapsa, bo nam do, dało takiego zona, no.
No, o, świetnie, snajperkę dostałem.
E, dobra, widzowie, jak będzie jakiś fight i coś typu fight, czy coś, no
Widzę?
To są już typy.
to...
Dostał osiemdziesiąt?
O, no to jednak nie widzimy się nigdzie indziej.
Właśnie, Krzychu to typy.
White'a ma. Dwójka ma White'a.
Dead. Brawo.
Snajperka.
E, dobra.
Chyba mam panowie snajperkozę.
No, mam nadzieję. Dobra, teraz już na serio jak będzie fight, to wtedy się widzimy. Albo jak będziemy już na Skybase. Dead.
Miki, kurde!
Dead. Kolejny.
Lecimy, Krzychu!
Ja mam takie gówno.
Ja snajperkoza.
Jedziemy z
Cze?
Mam takiego... Mam takiego gównianego aima.
Celuję.
Że to się w pale nie mieści. Przecież jak widzowie to zobaczą, to...
Lecimy!
Policja!
Headshota.
Kurde, co ja... Co się stało?
Policja, dobra, policja dobra, dobrego kontentu!
No, oczywiście.
Snajperkę dostał ode mnie w, w łeb i...
Tylko tu nie ma, gdzie on jest.
O, dobra
Policja dobrego...
O!
apteczka.
Czekajcie, kolegę wy nam wynająłem.
Policja dobrego...
No, mamy kolegę. Jak nam skolapsujesz Skybase, to przysięgam, spadasz z tego Skybase'u szybciej niż tam wszedłeś.
Że jesteś gejem.
Mm, czyli co?
Ej, dobra, buduj już, buduj powoli. Tylko możesz tutaj w tą stronę,
Albo w ogóle ja bym zaczął...
Czyli co?
później jak trochę dolecisz, to w drugą, o to chodzi, okej?
Właśnie, ja bym poczekał, aż zony nie będzie u nas.
Nie, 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 właśnie zobacz, tak jak mówię, że lecisz w tą,
Nie, dobrze. Bo się wybija.
lecisz w tą, tak jak mówię, lecisz w tą, później w tamtą.
E, typa widziałem. Typa widziałem.
Dobra, niech se tam będzie.
Tam gdzieś typo.
Hmm?
Buduj już, buduj już, Fiflak. Idź tam budować w tamtą stronę.
Buduj, buduj.
Dobra, Krzychu, to realizujemy cel na ten odcinek.
Tak.
No.
Powoli, ale realizujemy.
Cześć, o, widzę.
O kurwa mać!
O! Skolapsowali, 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 skolapsowali!
O Boże.
Kurde, nie zdążyłem.
O kurde.
O kurde, no nie. Dobra, idę cię podnieść.
G G.
Mam, mam nadzieję, że...
O!
Chyba nie jest.
Oj, oj, oj.
To chyba nie wyjdzie.
Wyjdzie, wyjdzie.
Wyjdzie. Sama nie wyjść, wyjdzie.
Wyjdzie, wyjdzie. Trzeba ich po prostu zgnieść.
Dobra, ja może... Czemu ja nie mam apteczek?
Ej, ja wziąłem, bo wziąłeś sobie chrupki normalnie. <laughs> Wrzuciłeś apteczki.
Aha. Ja myślałem, że ja właśnie wyrzuciłem chrupki.
Aha. Kurde. Typ, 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 typ.
Strzały.
Typ, Dwóch.
Idę, idę. Nie mogę tu wejść, no.
O!
On wszedł, a ja nie...
Panią, panią, Merka! Merka!
Brawo.
Leży jeden?
Jeszcze jeden, na tobie jest. Ja mu shitona robię, czekaj.
Nie?
Ja mu walę klipa.
Nie, nie, nie trafiłem, chłopie, w niego.
Też. Miał być taki ładny klip. No i jeszcze jeden jest, dobra. Idzie klip.
Jeszcze jeden?
Dawaj.
O macy, dobra.
Ale gówno.
Mam full mam full mocka.
Co ja robię?
Co robisz?
O.
Tak.
Od ciebie tak dostał?
Filip,
Tak.
Filip ci zabrał tego. Mm.
Sorry, Krzysiek, ale...
Ja i tak tam wywaliłem się cztery razy na edicie.
Dobra, mam full wszystkiego.
Dobra, robimy już, robimy już. Nie ma ich chyba?
No, nie ma,
Nie ma chyba.
Nie, nie wiem, ja tam widziałem
nie ma.
To rób.
też typów.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, bo oni stąd chyba właśnie stamtąd przyszli.
Nie ma, nie ma, nie ma.
To oni właśnie, tak, to oni chyba.
Bo ja nie mam nic, bo ja nie mam nic do zejścia, kurde.
Miki, idź po to.
No.
Dobra, możesz robić, możesz robić. Miki tam idzie. Miki tam idzie. Możesz robić, bo Miki tam idzie.
Czy ja tu...
Tutaj znowu chciałem sprankować Filipa, ale no... Sami zobaczcie. O!
Jadę, jadę do was, ja tam, ja tam!
Chyba nie.
Ej, dobra, skręcam ze Skybase'em.
Strzelają do mnie, strzelają. Skolapsowali, skolapsowali!
Cholera.
Skąd? Skąd?
Brawo, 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 Fiflak. Nie wiem, nie wiem. Bot skolapsował!
O chuj.
Skąd?
Bot skolapsował.
Serio?
Tak! Jakby ciebie sko- ciebie chłopy, ciebie chłopy, ale tak to bot, bot.
G G. Witam.
Jezu!
Kocham botów. Dobra, robimy, robimy, robimy.
W sumie Krzyśka mogliśmy w tym y, uleczyć.
Mm.
Mm.
Dobra, szybko, ja wchodzę do góry i robię. Ja mam tyle medów, że idę już. I po prostu buduję.
Lecimy dół, lecimy dół. O nie, nie mogę tam wjechać tym. O nie. Nie mogę tym tam wjechać.
Dobra, ja jestem na dole.
A no to, dobra, to nie. Chyba że zrobisz mi po prostu tą taką.
No, to Filip, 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 siadaj, Filip, siadaj i siadaj i robisz rampę do Skybase'a, dobra?
Trzeba chyba iść. Nie, na górę nawet.
No nie.
Nawet, nawet na górę.
No, Filip, rób, rób rampę. No, w tamtą stronę.
No.
Ja już lecę ze Skybase'em.
No kurde.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Pięknie to robisz. Zawracamy, zawracamy, zawracamy. Teraz podłoga.
Czekaj.
Dobrze. No,
Czekaj, po lewej.
no. Rampę stawiaj.
Wykręć.
I lecimy. Rampę stawiaj, rampę.
Lecimy! <laughs> Lecimy!
Już, już.
Pojadą!
Krzysiek, zobacz!
Płaskie, płaskie. Płaskie już, płaskie już, żeby nie marnować tyle maców. Do mnie, do mnie chodźcie.
No dobra, skręcamy, skręcamy. Dobrze. Dobrze, skręcamy. O cholera, samochód nam padnie.
Jak padnie? <laughs> Co jest?
Skoczył!
Max, Max High, czekajcie, Max High.
Ja patrzę.
Witam!
Skybase z samochodem! Dajcie...
O nie, nie.
E,
Brak paliwa!
nie!
Brak paliwa.
Dobra, ale mamy w razie co, tak? Daj szybko macy, daj macy, daj macy, daj macy!
Już myślę, że ładne.
O shit! Go, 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 go!
Biegnę. Dajcie macy, dajcie macy, dajcie macy. Dobra, mam.
Dałem.
Cholera! Nie buduję, buduję.
Buduj, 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 dobrze.
Typa, który leci.
Już jest git, już jest git.
Widzę dwóch.
Nie bijemy, nie bijemy.
Tam trzech, trzech. Oni chyba nas widzą.
Nie bijemy.
Oni nas widzą.
Nie widzą, nie widzą.
Tak.
Leciałem! A nie, skolapsowali nas, kurde.
No.
Ale mówię, widzieli nas jedni.
Furka!
Chodź tu, bo tam widzę typów. Dobra.
Ja biegnę, jeszcze Skybase kręcę normal, normalnie.
Ja. Ty się nie pojawiło?
Twarda bania, twarda bania.
Ja nie, ja nie miałem nic, ja nie miałem nic do zejścia.
Dobra. Masz e, białe? White? Ma.
Czekajcie.
Eskortowali cię.
Dobra. Nie, chyba nie widzą.
Nie skolapsowali.
A, dobra. Ale jak mam wejść, Krzyku?
Czemu?
Jak wejść, Krzyku?
Nie wchodźcie, ja sam będę kręcił. Chyba że skolapsują, to już lecę.
Dobra, ja lecę na banie.
Czekaj. Tutaj jest. Jo, Jezus, prawie spadłem. Mi nie starczy maców, na pewno mi nie starczy maców. Dobra, biegnę. Jak mi się skończą macy, to się skończą.
Dead.
Ja będę ciebie rebootwanem jechał pod tobą. Ej, dawaj robimy klacza, że e, ty spadasz i do rebootwana wskakujesz.
Zaraz, zaraz. Jak mi się macy by skończyły.
Dobra? Dawaj takiego. No wiem, ale dawaj.
Widzę typa. Lecę na łeb.
Biegnę full.
Dawaj takiego klacza.
O kurde, na dwójkę wleciałem. <laughs> O, uciekam.
Dawaj takiego klacza. Krzyku, jak sobie w końcu...
Kurde. Ale się wdałem jak w kaczka w kompot. Do wody.
Jest!
Brawo.
Zrobiłeś!
O kurde.
Kurde.
Dead. Nie, dwadzieścia, tu ma dwadzieścia cztery, chłop.
Brawo, rozjechał!
Idzie do was.
Go, Broski go, go rozjechał.
A, ja też sobie mam dwadzieścia dziewięć biało.
O nie, o nie, o nie, o nie, strzelają, strzelają, strzelają.
I znów wraca, znów wraca Krzysiek. Serio.
Nie strzelaj.
Ja lecę dalej.
Mam tu.
Ja lecę twarda bania.
siedemdziesiąt dwa. Miki, chodź tu. Bo ma łajka.
Strzelajcie się, odwracajcie ich uwagę. Nie, poszedł kolaps.
Dawaj. O kurde.
Nie ta podnica, jaki ma zasięg ta, to gówno prądowe?
E? Załaduję? Wbijaj się.
Macy jeszcze wezmę tu. Ziup.
Idzie. No.
Wyszła.
Jak?
Dawać, oni są zajęci tym, oni są zajęci...
Jaki?
Yy, tem. Nie, nie zabijajcie ich tak full.
Siedem.
Idzie.
Bo oni nie wiedzą nawet, że ja Skybase'a kręcę.
Ja, to ja to wezmę i jednego sierba wypiję.
Masz, masz.
Dobra, dzięki. Chłopie, my, my to wybijamy na dole.
Dobra, ale zostawcie też kogoś, nie?
A.
Bo ostatnie, ostat...
No wiem, żeby nie, nie wyszło.
Są solo. Jedno, jedno duo, jedno solo jest.
Widzę, widzimy ich, widzimy ich, widzimy ich.
O nie, kolaps.
Strzelają do...
Ja lecę na łeb.
Skolapsowali.
Kolapsowali cię?
Ta.
Oj, oj, oj! Jakiego lasera mi dał?
Dobra, już nie zdążę. Już nie zdążę, bo...
Leci do ciebie! Kraka dostał! Kraka dostał!
Ja sobie za drzewem tutaj kulturalnie meda walę.
A sewal.
Ja wle- wjeżdżam w niego, wkurzyłem się na nich.
Jeden.
Ja też się kurzyłem.
Tylko że nie umiem bu- jeszcze...
Jeden! White'a ma!
Jakbym się nauczył edytować, by było dobrze. Ile to drzewo ma?
White'a ma jeden. Z góry ładuję.
Widzę.
A, sorry.
Oj!
Tutaj jest jeden. Powinien być, a nie ma.
Wjeżdżam w niego.
Ja od drugiej. Odleć.
Dostałem od pleców.
Ej.
Prądownica, prądownica mnie wali.
O ty.
Dawaj go.
Nie będę kierownicą.
Z prądownicą.
Cicho!
Gdzie on jest?
Get!
Sito?
Brawo. Ostatni? Nie.
Zabiłem go!
Macie kewa, macie kewa, macie kewa?
Zabiłem go. Mam, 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 masz.
Mam miniski.
Gdzie no?
E, mam.
Chłop.
Chwila.
Wjeżdżać, wjeżdżać, wjeżdżać. Wjeżdżamy teraz w każdego. Dawaj, lecimy jeszcze do góry.
Dead. Nie wiem, czy wyrobię.
O, ej,
Ja nie wyrobię.
Solo jest. Jeden.
Ja nie wyrobię chyba.
Kolapsuje mnie, kolapsuje mnie.
Dostał, dostał y, czterdzieści. Y, s- y, no ma...
Zdążę.
Nie ma dużo.
Zdążę chyba. szesnaście white.
Pięknie.
To ja muszę minitki. Masz Miki apteczka? A.
Nice!
G G!
Au!
O, widzowie!
Brawo.
Widzowie! Win! Wina zrobiliśmy.
Dobra, także idziemy do lobby.
Let's go.
Yy, także no. Nie ma już więcej coś do mówienia. Dziękuję wam za oglądanie.
Widzimy się w następnym odcinku.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Hello!
Hello.